STS Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Korony Kielce.
Rafał Kielczyk. Panie trenerze, proszę o kilka słów komentarza po tym meczu.
Ja, dzień dobry. Ja, ich muss sagen, bis zum 1-0 haben wir das Spiel gut im Griff gehabt, haben nichts zugelassen. Aber das ist das, was uns in den letzten Spielen oft passiert. Wir fangen immer gut an und dann haben wir immer einen Fehler drin.
Trzeba przyznać, że do stanu 0-1 dobrze prezentowaliśmy się na boisku, tak to jak zazwyczaj ostatnimi czasy u nas bywa, natomiast potem zaczynają się problemy.
Dann kriegen wir in kürzester Zeit zwei Tore durch klar zwei Fehler von uns. Dann haben wir auch kurz vor der Pause mit Soriano die Möglichkeit, auf 2-1 zu machen. Ich weiß nicht, wie man da aus 1 Meter über das Tor geschossen hat. Aber so ist es. Wir haben es nicht gemacht. Zweite Halbzeit waren wir dann viel aggressiver als wie die erste Halbzeit. Wenn meine Informationen richtig sind, im Strafraum bei dem Kopfball von Kova war ein Handspiel. Normal hätte es Elfmeter und rote Karte geben müssen. Beim Tor vom Fello war kein Abseits. Waren natürlich Entscheidungen, die natürlich nicht für uns gesprochen haben.
Szybko dostaliśmy później dwie bramki i niestety okazja Soriano tam na samym końcu pierwszej połowy nie została wykorzystana. Trener nie jest w stanie do końca sobie dać, nie jest w stanie zrozumieć, jak można z takiej bliskiej odległości nie trafić. Później w drugiej połowie zaczęliśmy o wiele agresywniej grać niż w pierwszej odsłonie. Mieliśmy też okazję, gdzie Kowaczewicz był w polu karnym. Potem jeszcze Felo tutaj, jak trener oglądał powtórki, według niego nie był na spalonym, więc tutaj też mieliśmy możliwości do tego, żeby jeszcze ten wynik zmienić.
Dass dann natürlich Piast sehr viele Räume kriegt, weil wir versucht haben, ein Anschlusstor zu schießen, war mir klar. Dass diese Mannschaft sehr konterstark ist, war mir auch klar. Wir sind dann vielleicht viel zu viel Risiko gegangen, aber wir wollten wenigstens versuchen, das Spiel nochmal zu drehen, aber das ist uns dann nicht gelungen.
Po tych golach, które straciliśmy, Piast zyskał dużo miejsca, co zaczął wykorzystywać też w swojej grze. Był mocniejszy po prostu od nas na boisku, natomiast my szukaliśmy swoich okazji, próbowaliśmy je w jakikolwiek sposób wykreować, ale niestety przy takiej grze zdarzają się też kontry i tutaj stąd wynik końcowy.
Wir haben im Moment zwei große Probleme. Das eine Problem ist, wir fangen immer gut an. Das war gegen Lubin genauso, das war heute so.
und machen dann irgendwann einen Fehler. Und das zweite Problem ist, wir machen zurzeit keine Tore. Ja, die Torchancen sind da, aber wir schießen keine Tore. Und wenn man keine Tore schießt, kann man auch kein Spiel gewinnen.
Na tą chwilę trener widzi dwa główne problemy, jeśli chodzi o naszą drużynę. Pierwszym z nich jest fakt, że każdy mecz, tak jak na przykład z Zagłębiem, rozpoczynamy w miarę możliwości jak najlepiej potrafimy, natomiast później zaczynają się te sytuacje komplikować. Drugą kwestią jest to, że nasza skuteczność od kilku meczy jest bardzo słaba. Mamy swoje okazje, ale wtedy niestety albo one są niewykorzystane, albo strzelamy z spalonych, jak to ostatnimi czasy bywało.
Wenn das so ist, dass es ein Handspiel war, hätte es Elfmeter geben müssen, hätten wir wahrscheinlich das 2-1 gemacht. Wenn der auf der Linie noch Hand gemacht hat, wäre es auch eine rote Karte gewesen. Wer weiß, wie es dann das Spiel ausgegangen wäre.
Nie wiadomo, jakby się to potoczyło, gdyby dostał zawodnik Piasta czerwoną kartkę po zagraniu w polu karnym i moglibyśmy dostać wtedy my rzut karny. Natomiast do tej pory niestety nie udało nam się wtedy odmienić losu na 2-1, a potem już Państwo widzieli, jak się to skończyło.
Zum Schluss muss ich sagen, Riesenkompliment an Piast, an den Trainer und an die Mannschaft. Wenn ich sehe, wie sie letztes Jahr gespielt haben und wie sie dieses Jahr spielen, muss ich sagen, ist für mich die größte Überraschung der Liga in dieser Saison gewesen. Daher Riesenkompliment an das ganze Team von Piast.
Trener chciałby bardzo pochwalić całą drużynę i trenera Piasta, ponieważ w porównaniu do poprzedniego sezonu i do tego widać bardzo duże postępy. Dla niego Piast jest w tym momencie największym zaskoczeniem ligi, jeśli chodzi o wyniki.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo. Trener pozostaje do Państwa dyspozycji. Jeśli mają Państwo pytania, proszę zadawać je do mikrofonu.
Może trenerze... Nie wiem, czy działa? Działa? Może trenerze trzeba by było popracować z psychologiem albo porozmawiać z piłkarzami. Może najpierw porozmawiać, potem popracować z psychologiem, bo to jest kolejna taka sytuacja, gdzie widać brak zaangażowania, chyba brak zaangażowania w momencie, kiedy zaczynamy tracić bramki.
Vielleicht wir sollen arbeiten mit dem psychischen Zustand von unseren Spielern. Es ist so immer, dass wir verlieren des Tores und dann den Match geht's nicht.
Ja gut, man darf eins nicht vergessen. Ich stelle mich jetzt nicht als Trainer hin und fange an zu weinen.
Man muss ja sehen, dass wir jetzt die letzten Wochen mit sehr vielen Verletzungen zu tun haben. Die Abwehr, ich meine, es war kein Riemann da, es war kein Gadowski da. Dann haben wir Sebula für die Offensive. Ich meine, davor hat der Ogi gefehlt. Zubrowski musste kurzfristig krank ausfallen. Ja, das sind natürlich auch Änderungen, die nicht dazu beitragen, dass auch eine Mannschaft dann an Kompaktheit gewinnt.
Nie można zapominać, że nasza sytuacja kadrowa od kilku tygodni bardzo jest skomplikowana z powodu tego, że wielu piłkarzy albo ma krótkie jakieś zachorowania, albo jest na dłuższy czas wykluczona z gry. Te osłabienia powodują też rotację, więc to nie jest kwestia do końca stanu psychicznego bądź zaangażowania piłkarzy, natomiast jest to podyktowane tym, że po prostu nasz skład w tym momencie musi być zmieniany i to też powoduje skutki, tak jak widać.
To jeszcze sobie pozwolę zapytać o sytuację, skoro jesteśmy przy kwestiach kadrowych. W czwartek na briefingu trener mówi nam, że Ognjen Gnjatić nie jest do gry i do Gliwic nie pojedzie. Dzisiaj wychodzi w pierwszym składzie. Może wypadałoby o podwyżkę dla klubowego lekarza zawnioskować.
Sie haben gesagt am Donnerstag, dass er ist verletzt und er soll nicht heute spielen und er spielt heute. Also er wollte fragen, ob die Arzt von unserer Mannschaft vielleicht ein bisschen mehr Geld kriegen, wer es in 2 Tagen, er ist ganz fit zum Spielen dann.
Nein, ich meine, <clears throat> nachdem Żubrowski kurzfristig ausgefallen ist, so viele Leute haben wir nicht auf diese Position im Moment. Man hat auch gesehen, dass der Ogi in der Halbzeit dann auch dementsprechend nicht weiter konnte. Deswegen mussten wir so reagieren. Und ich hoffe, dass wir auch nächste Woche dann natürlich auch ein ganz anderes Gesicht wiederkriegen.
Po tym, jak wypadł nam na chwilkę ze składu Żubrowski, mieliśmy problemy z tym, żeby zastąpić tutaj tą pozycję, dlatego też postanowiliśmy postawić na Gnjaticia, pomimo tego, że była taka sytuacja, a nie inna, no, zmusił nas do tego po prostu los.
Ich muss auch eins sagen, im Moment ist es nicht so schön für uns, muss ich sagen. Aber ich muss sagen, wir haben jetzt den 30. Spieltag. Wenn ich jetzt letztes Jahr und dieses Jahr zusammenzähle, haben wir 85 Punkte geholt in 60 Spielen. Wenn man die Tabelle der letzten 2 Jahre zusammenstellt, dann sind wir immer noch 6., 7. Also so schlecht ist die Saison nicht gewesen. Bloß die letzten Spiele waren natürlich nicht so, dass sie sehr erfolgreich waren.
Jesteśmy w tym momencie w ciężkim momencie dla nas, dla klubu, z racji tego, że w porównaniu z poprzednim sezonem i z tym mamy podobną liczbę punktów, tylko że w zeszłym sezonie wystarczyłoby to na to, żebyśmy zajęli piąte, szóste miejsce. Natomiast w tym momencie niestety jesteśmy poza tą ósemką. Nie jest to dla nas komfortowa sytuacja, ale musimy sobie z nią radzić.
Proszę bardzo.
To ja sobie pozwolę jeszcze, trenerze, to wypadałoby pamiętać, że zaczynaliśmy z całkiem niezłej pozycji wyjściowej. Trener mówił, piłkarze mówili, liczyliśmy wszyscy 12 punktów by wystarczyło. Zdobyliśmy 9 na wiosnę. I to jest chyba kluczowa sprawa.
Wegen den Anfang von dieser Halbsaison, wir haben geredet mit den Medien, dass 12 Punkte sollte genug sein. Wir haben 9 nur gekriegt und vielleicht darum, wir haben das Problem gekommen.
Ja, auf jeden Fall. Ich meine, klar, unser Problem war die englische Woche. Das heißt Lech Posen, Cracovia und Lubin. Da haben wir die Punkte verloren, was uns vielleicht auch unter die ersten 8 gebracht hätten. Das war in dieser Woche. Ja, das war ausschlaggebend. Und deswegen müssen wir jetzt auch aufpassen, weil die nächsten 7 Spiele werden nicht einfach. Weil es gibt 8 Mannschaften, die gegen den Abstieg spielen und man hängt in der Tabelle alles ganz eng zusammen. Das heißt, wir müssen jetzt in diesen 7 Spielen auch richtig Gas geben.
Naszym problemem według trenera był najbardziej znaczący tydzień angielski, gdzie graliśmy 3 mecze w 7 dni, tak jak już wcześniej mówiliśmy na poprzednich konferencjach. Tutaj zgubiliśmy punkty i to tak naprawdę najbardziej skomplikowało nam sytuację w tabeli. Natomiast nie możemy zapominać, że teraz czeka nas 7 meczy z zespołami, które walczą o utrzymanie, więc jedyne, co nam pozostaje, to wziąć się w garść i wykazać w tych meczach, dać jak najwięcej z siebie i pokazać, że potrafimy grać.
Dobry wieczór. No na pewno chcieliśmy zakończyć te dwie rundy, tak? Sezon zasadniczy zwycięstwem. Tak się stało, bardzo okazale. Natomiast no, mecz nie był z gatunku do jednej bramki, gdyż przy stanie 2-0 Korona miała dwie bardzo dobre sytuacje do zdobycia bramki. Tak się nie stało. No i to jest piłka. Piłka, jeżeli się trafia, to się też mecz wygrywa. Bardzo ważna była bramka na 3-0, która jak gdyby już w pewnym sensie bardzo nam ułatwiła zadanie. No później nie wykorzystaliśmy kilku takich możliwości lepszego dogrania, wykorzystania tych sytuacji, które się stworzyły. Ale tak jak powiedziałem, no kończymy sezon zasadniczy na trzecim miejscu w dobrym stylu, myślę, i no czekamy na tą finałową rozgrywkę. Wiele tam się na pewno będzie działo. Układ tabeli jest bardzo interesujący, także no czekamy, czekamy.